Wybitna łyżwiarka szybka Luiza Złotkowska, wielokrotna mistrzyni Polski, srebrna i brązowa medalistka zimowych Igrzysk Olimpijskich, a także medalistka Uniwersjady Zimowej i Mistrzostw Świata, spotkała się z uczniami Publicznej Katolickiej Szkoły Podstawowej w Tarnobrzegu. Poznanie i rozmowa z mistrzynią była nagrodą dla uczniów, którzy zdobyli wyróżnienie w konkursie Lubię Łyżwy.
Projekt Lubię Łyżwy był e, moją inicjatywą i był to pierwszy e, tego typu pomysł. E, pierwsza edycja, ale myślę, że, że to będzie akcja cykliczna, mam taką wielką nadzieję. No i e, naprawdę zainteresowanie konkursem było e, bardzo duże. E, cieszę się, że Tarnobrzeg też e, wziął udział w, w tym konkursie. E, Niestety nie udało się e, szkole wygrać, ale w ramach właśnie specjalnego wyróżnienia ja, ja przyjechałam tutaj na, na spotkanie z młodzieżą i, no i mam nadzieję, że, że to również będzie fajna dla nich nagroda.
Do udziału w konkursie uczniów klasy siódmej i ósmej zachęciła Maria Markiel-Hartlińska, która na co dzień jako nauczycielka wychowania fizycznego zaszczepia w młodzieży pasję do uprawiania sportu.
Myślę, że jest to duże wydarzenie, ponieważ no, w mieście Tarnobrzeg przynajmniej ja nie miałam nigdy takiej okazji, żeby no oprócz oczywiście naszego Roberta Korzeniowskiego, ale nie miałam nigdy takiej okazji jako uczennica szkoły mieć taką możliwość spotkania z olimpijczykiem, no, z fajnym człowiekiem, fajną, fajną kobietą, która naprawdę tutaj może dużo, dużo przekazać naszej młodzieży.
W konkursie udział wzięło kilkadziesiąt szkół. Uczniowie musieli wspólnie stworzyć logo Mistrzostw Polski w łyżwiarstwie szybkim oraz nagrać krótki klip promujący ideę fair play.
Mamy świadomość, że w, zdrowy, w zdrowym ciele zdrowy duch i niestety trzeba odrywać młodzież tylko i wyłącznie od tych sprzętów komputerowych i fascynacji komputerami. Trzeba im po prostu normalnie pokazać, jak żyć, a zasada fair play jest nie tylko ważna w sporcie, ale przede wszystkim w życiu.
W trakcie spotkania z uczniami Publicznej Katolickiej Szkoły Podstawowej wybitna łyżwiarka opowiadała o swojej karierze i o tym, że warto dążyć do celu. Pokazywała też łyżwy, swoje medale. Uczniowie mogli również przymierzyć stroje, w których trenują i rywalizują panczenistki i panczeniści.
Początek jest łatwy i ja jestem takim przykładem tego, że nawet no, osoba z... Ja pochodzę z Grodziska Mazowieckiego, miasta, gdzie te dwadzieścia lat temu, jak zaczynałam jeździć na łyżwach, nie było lodowiska żadnego. I w ogóle nie było żadnego lodowiska w okolicy i no a jednak mi się udało wybić, wyjechać i, i zdobyć dwa medale olimpijskie. Myślę, że tutaj tylko chodzi o, o, o postawienie sobie celi i o E, O to, żeby bardzo do nich dążyć. E, No i tak jak wspomniałam, jestem przykładem tego, że e, nawet z miasta, gdzie nie ma lodowiska, można, e, można wyjechać e, po to, żeby zdobyć medale olimpijskie. E, I być może też e, jakaś taka pasja e, nie, do, nie tylko do łyżwiarstwa, ale w ogóle do e, sportu, e, czy do e, no, dążenia za marzeniami. E, uda mi się to dzisiaj zaszczepić e, w tej grupie, z którą się spotkam.